Hejka kochani, ja jestem Nikola, wy jesteście na naszym kanale, a ja jestem w Budapeszcie. Zobaczcie, jaki mamy widok z balkonu.
Kochani, a wiecie, że my mamy swój pokój pierwszy raz?
Chyba nie pierwszy. Super.
Rozumiecie, mamy wannę!
Wannę. No i tutaj taka już też zwykła toaleta jeszcze. Siema widzowie, pierwsze poszukiwanie to idę znaleźć sklep spożywczy, żeby kupić wodę i mleko. Mleko na owsiankę na jutro musi być, więc idziemy szukać. W ogóle kiepsko coś znaleźć, jakieś tak, wina, hulajnogi elektryczne. Takie sklepy są, ale market? What the fuck, gdzie jest market? Okej, słuchajcie, jak wam mówiłam, jesteśmy w Budapeszcie i Jagoda i Maja stwierdziły, że zrobią mi bingo. Takie jak mi się zacznie na przykład u Gen Z. No, dziewczyny się podobno, wiecie, trochę włożyły w to siły, więc podejrzewam, że może być to dosyć fajne. Jest to coś na pewno nowego na moim kanale, no ale postaramy się to zrobić. Pierwszy jest tutaj pokazane, co mi będzie potrzebne do tego bingo, więc odtwarzam pierwszy raz. Tutaj jest jakiś Andras Hadik, generał rosyjski, posąg, na którym studenci mogą chodzić złożyć wizytę. Zasłynął, ponieważ w przeciwieństwie do większości husarii, którzy osiągnęli pozycję dzięki swojej szlachcie, awansował w szeregach na podstawie samych umiejętności. Teraz mówi się, że przynosi szczęście uczniom przed przystąpieniem do egzaminów <laughs> lub napisaniem pracy, jeśli potrzeba jaja i jego konia. Jeśli potrzeby ja i jego konia! O nie!
Jeśli co?
Potrzeby ja i jego konia. Dobra, czyli podejrzewam, że dziewczyny chcą, żebym zdała studia i potarła te pewnie będzie takie zadania. Metro.
A nie, jeszcze ominęłam jedno. Mała księżniczka. W przeciwieństwie do innych młodych dziewcząt w jej wieku nigdy nie chciała być księżniczką ani królową. Zamiast tego ubrała się tylko w ubrania kłopotliwe i wszędzie nosiła papierową koronę na głowie. Kiedy dorastała, starała się zostać królem. Jej ojciec rzeźbiarz, jeszcze raz. Jej ojciec rzeźbiarz był tak rozbawiony, że uwiecznił ją. Aha. Mówi się, że pocieranie jej kolan <laughs> przynosi szczęście i samorealizację. Mam wrażenie, że w tym bingo będzie dosyć sporo pocierania.
Tak, a może moje kolanka pocieramy?
<laughs> Dobra, teraz metro. System metra w Budapeszcie jest drugim najstarszym metrem w Europie. Po metrze w Londynie. I trzecim najstarszym na świecie, najstarszym jest metro w Chicago. Linia metra Budapeszt Millennium została otwarta w 1896 roku i została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO w 2002 roku. Wow, w ogóle fajnie, że dziewczyny dały nam takie ciekawostki, bo ja na przykład tego nie wiedziałam i wy pewnie tego nie wiedzieli, więc dobrze, że nam dziewczyny takie coś dostarczyły. Żaden budynek nie może być wyższy niż 96 metrów. Węgry mają prawo, które ogranicza wysokość budynków. Żaden budynek na Węgrzech nie może wznieść się więcej niż 96 metrów, dzięki czemu linia horyzontu jest stosunkowo jednolita. Ta ustawa została uchwalona na początku XX wieku, kiedy Budapeszt przeżywał okres szybkiego wzrostu. Wiele z najbardziej znanych budynków w mieście, w tym parlament i Bazylika Świętego Stefana, powstała w tym czasie. Ustawa o ograniczeniach wzrostu pomogła zachować charakter Budapesztu i do dziś pozostaje ważną częścią węgierskiej kultury.
To są tylko ciekawostki, tak?
Ale ciekawostki, które podejrzewam, że będą się wiązały z zadaniami. Mega w ogóle fajnie i tak fajnie, że tak się zaangażowało, że zaangażowała Jagoda z Mają. Z tego co wiem, to Maja pomagała jej wymyślać zadania. Więc na razie mega fajnie się zapowiada. Okej, teraz wam się tutaj wyświetla bingo, jak ono wygląda. A ja już na nie patrzę, jeszcze nie spojrzałam. Okej, o matko, trochę tego jest. <laughs> Budapeszt, bingo dla Nikoli. Znajdź buty na brzegu Dunaju, pomnik. To okej, wiem co to jest, widziałam zdjęcia tego pomniku. Podcast z minimum 3 nieznajomymi osobami.
<laughs> Spróbuj tradycyjnego jedzenia, chyba gulasz i tokaja, białe wino. O, kurde. Dobra. Znajdź Polaka. Wydaje mi się, że to nie będzie problem, bo za granicą Polaków nie jest aż tak trudno znaleźć, ale zobaczymy. Znajdź kogoś w zielonej czapce. O kurde. Znajdź kogoś w kolorowych włosach. Znajdź flagę Węgier. Naucz się 5 słów po węgiersku. Przejedź minimum 2 przystanki metrem. O kurde, musimy przejechać się metrem.
Ty musisz się przejechać metrem.
Ja też się przejadę metrem.
Przybij piątki z 30 osobami. Przywieź magnes dla Mai i Jagody.
Naćka?
Przywieziemy czy nie?
No musimy.
A zobaczcie taki strój Nadzi, bo zaraz idziemy na basen.
Na basen.
Dobra.
Zimno jest.
Wysłać komuś pocztówkę. Co?
Co?
Skomplementuj 10 osób. O nie, to będę musiała po angielsku. Ono będzie ładnie wyglądać. Pogłasz pieska, okej. Znajdź 4 żółte auta, autobus, taksówki się nie liczą. Znajdź i potrzyj poszczególne wskazane punkty. Okej, kochani, zaczynamy misję bingo. Zobaczymy, ile zadań nam się dzisiaj uda wykonać. Mamy czas na całym wyjeździe w Budapeszcie. Dziewczyny już nie dawały mi ograniczenia czasowego, były chociaż tyle łaskawe. Mówią, że już mają dla mnie karę, więc mam nadzieję, że uda mi się zrobić wszystkie zadania. I zabieramy się do robienia zadań. Lecimy! Zobaczcie, tam jedzie... O nie! Gdzie to jest? Jest, jedzie żółty bus. Okej, więc mamy już jedno żółte auto zaliczone. Bus liczy się. Nie ma go wymienionego w miejscach, które się nie liczą, więc zaliczamy.
Znalazłam tą flagę.
Nadia znalazła flagę. Zadanie ewidentnie zaliczone, czyli pierwsze zadanie. Okej, wysiedliśmy z auta. Idę teraz już tak bardziej pieszo zadania wykonywać. Widzę, że może być problem z żółtymi autami, bo same tutaj są żółte taksówki, tramwaje, a nie ma nigdzie żółtych aut. Jeden bus się znalazł, tam daleko co jechał. Zobaczymy, jak będzie. Całą drogę też patrzyłam za zieloną czapką. Nie zobaczyłam jeszcze żadnej, ale na pewno będę czujna. O, widzicie, żółta taksówka jedzie. Jesteśmy pod jakimś BM Omik. To jest jakaś biblioteka chyba, to jest pełno studentów. Nie wiem, gdzie jest moja mama. I czuję się teraz dziwnie lekko. Próbowałam złapać ich i powiedzieć, że to jest biblioteka studencka. Po prostu zwykła biblioteka, no i może nawet niekoniecznie sama studencka. No ale już nie zdążyłam, dziewczyny <laughs> weszły, ale już jesteśmy z powrotem razem, nie?
Tak, i tam się uczyli.
Uczyli się.
Zobaczcie, tutaj są łaźnie. Można do nich wejść, jest tam mega ładnie. Tutaj może wam zaraz wyskoczą zdjęcia z środku, bo raczej nie będziemy szli, bo mamy basen u siebie i tu taki piękny widoczek. Chodzimy teraz do jaskini Gellerta. A może jakiejś innej. Szkila Templom chyba. Siema, jaskinia zamknięta od 12:15, więc w sumie <laughs> wracamy się i jeszcze nie udało się nam nic zobaczyć. No, oprócz tutaj ładnego mostu. O, gdzie on jest? O, tutaj. O, kiepsko nam coś idzie dzisiaj, to zwiedzanie jak na razie. Mam nadzieję, że później będzie nam lepiej szło. Jak myślisz, Nadzia?
Jestem zmęczona.
Zmęczona? Dlaczego?
Po prostu dzisiaj o 7 wstałam.
To kupimy zaraz coś do jedzenia, tak?
Mhm.
Chodź.
Zobaczcie, mamy drugie żółte auto! A czy to przed nim też jest jako żółte? Złote, nie zaliczamy. Ale tam jest chyba, no nie? Tam będzie chyba, tu jest żółte. Mamy. I czy tam to będzie taksówka, czy to będzie żółte auto, czy to będzie taksówka? Mamy zieloną czapkę. Jakby co. Czyli kolejne zadanie zaliczone. Zostały nam też na pewno jeszcze do znalezienia dwa żółte auta, tego jestem pewna. Ale wydaje mi się, że
Dopiero 4, 3 żółte auta.
dwa.
No to dwa. A ma być 10.
No jeszcze cztery.
10.
Cztery.
10 żółtych aut.
A teraz jesteśmy pod basztą rybacką. Baszta rybacka. Zobaczcie, jak ładnie. Ładna taka stara budowla. Klimacik jest. Chyba spróbuję tutaj przybić parę piątek. Wydaje mi się, że jest tutaj sporo że tu jest sporo ludzi, więc może być trochę łatwiej. High five! Thanks! Biłam jedną piątkę i coś czuję, że to będzie tyle. Jezu, to jest taki cringe. Masakra. Pani ma zielony beret. Jest za mną.
Ten pan mówił po polsku.
Serio?
Tak, ale nie wiem, czy było słychać. Mam nadzieję, że było słychać na nagraniu, ale pan mówił, że synek, jak chcesz, to chodź, pójdziemy do góry. O, really cute.
Zapłacić trzeba będzie zapłacić.
Tak? Ile trzeba zapłacić?
Ile? 10 tysięcy.
10 tysięcy. Zaliczam to jako pierwszy komplement.
Ojeju.
Nie bój się.
O.
Upsik.
Ale super.
Jak się na mnie patrzy.
Ma oczka. Zobaczcie, pani ma różowe włosy. Okej, kolejna próba. Dawaj. High five! No, więc tak. High five! High five! High five! Widzę tego zadania! Jest takie okropne! W ogóle mi Zielone włosy, kolejne kolorowe włosy. Te żółte taksówki mega mylą, ale mamy kolejnego żółtego busa. Wezmę to i tu jest traditional, więc tradycjonalne jedzenie ich, więc może to mi pomoże zaliczyć zadanie. Zobaczymy, może coś mi się uda znaleźć. Jest moja mrożona kawusia. Zobaczcie tutaj Nadzi, krewety. Wciągaj, dawaj, próbuj, czy dobra.
No, dobra.
Pokaż, dobra?
Mamy. Są gorące.
Dobra, a tutaj moje.
Jeszcze mam pyszne frytasy z ziemniaczków.
A mama ma gulasz.
Dla czterech osób.
Dobra, ja robię test.
Uważaj, bo gorące.
Takie dziwne coś ala. Nie wiem, co to jest nawet. Ale sosik dobry. Fajne.
Nikola ma
Trochę jak makaron to wygląda. Dobra. I próbujemy teraz gulaszu. Zupy gulaszowej. A co to było takie? Co ja wzięłam? Aha. No spoko. Zadanie jakby moim zdaniem zaliczone. Okej, tradycjonalne jedzenie zjedzone, więc lecimy dalej z challenge'ami, pewnie z piątkami i może komplementy. Może to będzie dobry pomysł. I mamy ostatnie żółte auto.
Zadanie wykonane. Był też w restauracji koło nas piesek, ale bałam się zapytać, czy mogę pogłaskać. Ale to nie będzie aż tak trudne zadanie do wykonania. Na pewno uda się jakiegoś psiaka pogłaskać. Dobra, robimy piąteczki. Wydaje mi się, że to odpowiedni moment. O, to wierz mi, jestem tak zawstydzona to robiąc, że i wzięłam wam na podwójne, bo chcę wam nagrać, żeby było widać, że rzeczywiście daję tą piątkę. Teraz przestali iść ludzie akurat. Okej, poddaję się, robię to. High five! Mam kolejną osobę na Jezu, jakie to jest niezręczne. O, nienawidzę tego zadania. No dobra, bierzemy kolejną piątkę. Uwaga, czy się uda. High five! Że fest się bałam momentu, kiedy ktoś mi nie przybije piątki i nie spodziewałam się, że nadejdzie tak szybko. Mam 6 piątek i nie wiem, czy chcę zbierać więcej. O, jest to niezręczne. Dobra, robię kolejne podejście. O nie, ta pani wygląda na sztywną. <laughs> Jak wyjedzie?
No tylko się szybciej uda, czy tobie, czy Nadii.
No, a Nadzia próbuje? No ale to musisz nagrać ją. Nadzia też walczy o piątki. Spodobało jej się. Nadzia? A, robisz piątki?
Tak.
Ale też 30?
Nie.
<laughs> Wstydzisz się? <laughs> Nadzia podeszła do pani high five, ona hello, a Nadzia high five. No pani tak patrzy i przebiła jej. Jakby więc udało się, jakby nie patrzeć. No ale high five. High five. High five. No, są 3. Ale jasno. Dobra, 3 to jest 9. 9 z 30. To jest maks mój, ja już chyba się poddaję.
Nadzia też takiego zdjęcia złapała i ty.
High five. Przebiła, no. Ale ludzie mają takie, co ona ode mnie chce. Dobra, czyli mamy 10. 10 z 30 już mam, to w sumie już nie tak dużo.
10, 10.
No to pan ma telefon w ręce, to nie. Jeszcze? Jeszcze tylko 20.
No.
Oh, stresujące, ale do zrobienia. High five!
High five.
I jest jeszcze jedno żółte auto, gdyby ktoś miał wątpliwość, czy zaliczony challenge. 15.
Przecież na pasach przechodziła.
A może ma czerwone?
No wie pani co?
High five! Thanks.
Okej, dobra, mamy 13 piątek już mamy. Five.
High five.
Ale wielki pies. Nadzia mi kradnie ludzi. Teraz idziemy do marketu, takimi tutaj chyba jakieś różne regionalne, z różnych regionów produkty. Ech, idziemy zobaczyć, co tam będzie ciekawego. High five.
Mężczyzna, cztery torby.
Oj, sorry, przepraszam.
Nie ma. Ja tak.
Zobaczcie, tutaj jest sklep USA. Zobaczcie, Prime. Płatki z tego Reese's. Lucky Charms. Kurde! Normalnie z prawdziwego zdarzenia. Zobaczcie. Ta orężada, co się kulka wciska. Prime. Tu, zobaczcie. Jakieś Snickersy, KitKat. Zobaczcie, KitKat Donut. Reese's, KitKat cytrynowy. Ciastko urodzinowe. O, jakieś tutaj Oreo. Takie inne. Ale jazda. Tutaj...
Są te ogórki, nie?
O, zobaczcie, tutaj jest Reese's. Poczekaj. O, Pringlesy. O, tutaj są te ogórki, te popularne.
O fuj, to są mega kwaśne te ogórasy.
<laughs> Ogórasy. One są ogromne, no nie?
No, one są ogromnie.
O, zobaczcie. Płatki Oreo, Cinimis i ten, jak się nazywa, Reese's. Zobaczcie, takisy niebieskie. O, patrzcie, to jest mac and cheese z Cheetosów.
A to?
No to u nas w Polsce są te, no nie? Tylko z innej firmy.
Patrzcie, to są inne.
O, Lucky Charms, czekolada. O, takisy też inne. I tu są kolejne takisy i tam kolejne. No ale ja bym chciała chyba najbardziej te niebieskie spróbować.
Ja też bym chciała te niebieskie.
I zobaczcie, i Oreo, takie ciacha. Zobaczcie, taka ryba. Poki.
Zobaczcie, popcorn Twix. O, zobaczcie, a tutaj jest Sour Patch. O, taki jest wybór.
Ja bym wybrała tego.
A który smak? A tutaj jest cena.
Patrz, ile tu ceny chyba.
Tym razem będziemy mieć z lodem, a nie z bitą śmietaną.
Trzymaj, spróbuj.
Jabłuszko.
Wtedy spróbujesz pierwszy.
Okej, uwaga. Dobry, no. Teraz Nadzia testuje. Nie, zostaw tego wafelka mi tu. Lisz, loda.
Daj, bo cieknie. Uwaga na kurtkę.
Ta wafelka zżarła, a nie loda. Gdyby ktoś się zastanawiał, takie poświęcenie, żeby odhaczyć jedno z zadań, czyli buty. Ach, ale wieje, ale zimno. To jest pomnik ku pamięci ofiar Holokaustu. No Nadzi to muszą przybijać piątki, a mi jeden gościu odmówił. To jak mi odmówił, ja... Nie powinni mi odmawiać. Jezus, jaki blask za mną.
Ej!
Ej! What are you doing, baby? Ej, a może dam po prostu 4 komplementy Nadii. Nadia, ale jesteś brzydka. Żartowałam. Trzeba zdeklasować Nadię. O, pani jej nie dała. Wyszliśmy jeszcze na miasto sobie wieczorkiem. High five. Nadia. Nadia. Nadia została zlana 2 razy pod rząd. Już 4 razy Nadia ogólnie została zlana. Więc ma lepszy wynik niż ja. Ja zostałam tylko raz olana.